W ciszy najcichszej, milczącej, co zbiera siły do krzyku. W deszczu mocnym, ciężkim, co ciało obmywa do suchej myśli. W bezruchu pełnym oczekiwania, co szykuje się do nagłej ucieczki. W spojrzeniu zastygłym, bezsilnym, co wskazuje jedyną drogę wyjścia. W miłości bez dotyku, w bliskości bez ciepła, w rozmowie bez słów, w muzyce bez tańca, w żarcie bez uśmiechu, w dzisiaj bez jutra, w noc bez snu, w dzień bez światła. Odejdę najdalej bez bagażu. Wyruszę w podróż od nowa, na boso i z gołymi rękami, aby znowu dotrzeć wszędzie i sięgnąć po wszystko.